Poczekaj, nie wyłączaj się. Chciałbym coś ci powiedzieć. Głosowałeś na Wałęsę. Kurczę, źle. Głosowałeś na Kwaśniewskiego. Kurczę, znowu źle. Głosowałeś w końcu na Komorowskiego. I znowu źle. No więc teraz nie idziesz na wybory. Koniec, nie idziesz. No ale i tak ktoś zostanie tym prezydentem. Poczekaj, powtórzę ci to. Pójdziesz, nie pójdziesz, wybierzesz, nie wybierzesz. I tak ktoś zostanie tym prezydentem. No więc jeśli jesteś niezadowolony z tego aktualnego stanu, uważasz, że źle zagłosowałeś 5 lat temu, no to nie pozwól tej samej osobie, temu samemu kandydatowi rządzić przez całe 10 lat. Po prostu chodźmy na wybory i zagłosujmy na kogoś innego, na kogoś nowego. A jak za 5 lat okaże się, że znowu jest coś nie tak, no to po prostu zagłosujesz jeszcze raz na kogoś innego i nie pozwolisz tej samej osobie rządzić przez całe 10 lat.